Mecz w Wiśle pomiędzy Wisłą Ustronianką a K S Spójnia Landek był pojedynkiem dwóch zespołów z czoła tabeli. Ku zaskoczeniu miejscowych kibiców już w drugiej minucie spotkania Landek wychodzi na prowadzenie. Gospodarze szybko mają jednak okazję do wyrównania. Po faulu sędzia dyktuje karnego i jest jeden do jednego. Mecz rozpoczyna się od nowa. Jest to jednak pojedynek do jednej bramki. Kolejne gole padają w dwudziestej czwartej i trzydziestej drugiej minucie i podopieczni Ireneusza Kościelniaka schodzą do szatni prowadząc trzy do jednego. W drugiej połowie, która jest już mniej efektowna, Wiślanie strzelają jeszcze dwa gole.
Na głowę panu daję, że to nie był karny, bo to było przed polem karnym. Druga bramka, kuźde, była, Lapczyk ręką se zagrał, w szatni sam powiedział. Trzecia brama nieszczęśliwa. No trzy jeden jak przegrywamy, no to taki mecz. Myśmy tu przyjechali bez składu praktycznie. Się nam to trochę ta drużyna posypała, a Wisła konsekwentnie grała no takimi tymi swoimi stałymi fragmentami gry. Mieli dużo okazji, no i byli lepszą drużyną. No, a druga połowa to taki, żeby tu zasnął człowiek. No. Ci nic.
Pierwsza połowa zaczęła się bardzo dobrze dla was.
No pierwsza zaczęła się tylko, wie pan co, to, to znając możliwości tych, co tu dzisiaj byli, no to trudno było na coś liczyć. No, niepotrzebnie ten, ten karny dał, bo on naprawdę był, ja tu stałem, to było metr przed polem karnym. A sędzia od razu, no. No i taki to jest, no wie pan co. Myślę, że to jest taka drużyna, która organizacyjnie powinna być, tam są trzy cztery drużyny organizacyjnie. Jasienica, Góral, Wisła, to są drużyny, które przebijają te wszystkie drużyny obiektem, kadrą i wszystkim. A reszta to jest takie, wie pan, zgwizdną się to są, nie zgwizdną się nie ma.
W tym samym czasie dotychczasowy lider Góral Żywiec rozgrywał mecz z L K S Tempo Puńców, z którym przegrywał jeden do zera. A to oznacza, że Wiślanie po wygranym meczu z Landkiem zrównali się punktowo z Góralem i posiadając lepszy stosunek bramek, zostają liderem okręgówki.
No, y, zaczęło się tak y, troszeczkę nieszczęśliwie, ale dlatego y, piłka jest tak piękna, że y, w drugiej minucie przegrywamy jeden zero, ludzie nie zdążą przyjść na mecz, a, a my już musimy odrabiać straty. Y, ale uważam, że zespół y, poznaje się po takich właśnie trudnych chwilach. Y, szybciutko, bo już w siedemnastej minucie wygrywaliśmy, y, więc zespół y, bardzo fajnie zareagował, mądrze, y, dojrzale, za co należą mi się słowa uznania, a później konsekwentnie dążyliśmy do celu. Cel mamy jasno nadany, czyli zawsze wygrywać i zawsze zdobywając trzy punkty. Dzisiaj rywal nie postawił za wysoko poprzeczki. Nie można powiedzieć, że, że był słaby, bo grał ciekawą piłkę, ale, ale Wisła Ustronianka była lepszym zespołem i zasłużenie wygrała.
O ile się nie mylę, to teraz jesteście na pozycji lidera, bo Góral chyba przegrał mecz.
No to, to będzie się tak może zmieniało, chociaż Wisła jest na tyle przygotowana fizycznie, że będziemy chcieli ten fotel lidera utrzymać jak najdłużej, albo naj, najlepiej do samego końca.
Y, No ale to jest y, lider taki z tyloma samymi punktami, więc y, każdy mecz może to szybko weryfikować, ale, ale cieszymy się, bo, bo to już jesteśmy coraz bliżej końcówki, finiszu i, i jesteśmy y, na dzień dzisiejszy liderem, z czego się bardzo cieszymy.
Nie będzie to pewna presja, jeżeli będziecie zajmować pozycję lidera, nie lepiej atakować z drugiej pozycji?
Yy, No, r- różnie to bywa. Yy, Wynik końcowy pokaże, yy, co jest skuteczniejsze, czy atakowanie z drugiej pozycji, czy siedzenie na fotelu lidera przez dłuższy okres. Ja uważam, że ja yy, rozmawiam bardzo dużo z moimi zawodnikami i, i wiem, i znam ich bardzo dobrze, yy, wiem, jacy to są ludzie yy, i jestem przekonany, że oni nie będą się bali w kolejnych meczach yy, grać, tylko będą grali swoje i, i, i to ich yy, będzie jeszcze bardziej zobowiązywało do tego, żeby mecze wygrywać.
W pozostałych spotkaniach dwudziestej drugiej kolejki Ligi Okręgowej L K S Drzewiat Jasienica pokonał L K S Błyskawica Drogomyśl trzy do zera, R K S Cukrownik Chybie zremisował z L K S Bestwina dwa do dwóch, zaś L K S Radziechowy uległ Morcinkowi Kaczyce jeden do dwóch. Dotychczasowy lider T S Czarni Góral Żywiec przegrał z L K S Tempo Puńców zero do jednego. L K S Pasjonat Dankowice zremisował z L K S Wisła Strumień jeden do jednego. L K S Sokół Zabrzeg przegrał z T S Koszarawa Żywiec jeden do trzech, zaś L K S Skrzyczne Lipowa zremisował z K S Halny Kalna jeden do jednego. Dla portalu Śląska Cieszyńskiego O X kropka P L Przemysław Lose.